Cześć! Zaczynamy wykłady online, kategoria B, to jest lekcja pierwsza i na lekcji pierwszej zajmiemy się podstawowymi pojęciami związanymi z pojazdem. Tak, żeby później łatwiej było Wam rozumieć wszystkie inne zasady dotyczące pojazdów, najpierw należy wiedzieć, jak te pojazdy klasyfikujemy. Więc moduł pierwszy, podstawowe pojęcia, temat trzeci, nasz pierwszy pojazd. Podstawowa klasyfikacja pojazdów dzieli pojazdy na pojazdy silnikowe i na pojazdy niesilnikowe. Dodatkowo pojazdy silnikowe dzielą się na pojazdy samochodowe i pojazdy wolnobieżne. Oprócz tej klasyfikacji jest jeszcze kategoria ciągniki rolnicze. Pojazd silnikowy jest to pojazd wyposażony w silnik za wyjątkiem motoroweru i pojazdu szynowego. Czyli wszystko, co jeździ, bo ma silnik, a silnik jest to maszyna, która przetwarza energię, pewien rodzaj energii, w przypadku silnika spalinowego jest to energia cieplna w energię kinetyczną, czyli taką związaną z ruchem. Więc wszystko, co ma silnik, by jeździć, jest pojazdem silnikowym. Wyłączone z tego, z tej definicji jest motorower i pojazd szynowy, czyli pociąg lub tramwaj. Pojazd samochodowy natomiast to jest pojazd silnikowy, którego konstrukcja umożliwia jazdę z prędkością przekraczającą dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Określenie to nie obejmuje ciągnika rolniczego. Czyli wszystko, każdy pojazd silnikowy, który jest w stanie rozpędzić się do prędkości większej niż dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, jest pojazdem samochodowym. Pojazd wolnobieżny to pojazd silnikowy, którego konstrukcja ogranicza prędkość jazdy do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę z wyłączeniem ciągnika rolniczego. Czyli z kolei pojazdy silnikowe, które nie są w stanie osiągnąć prędkości wyższej niż dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, są pojazdami wolnobieżnymi. Teraz uwaga, pojazd używany do celów specjalnych. To jest pojazd samochodowy przystosowany w sposób szczególny do przewozu osób lub ładunków, używany przez. I tutaj są wymienione wszystkie siły bezpieczeństwa, wszystkie służby bezpieczeństwa państwowe. To, co tutaj jest wymienione, jeszcze też powtarza się w kilku różnych innych przepisach odnośnie, to jest jakby pewien zbiór takich podmiotów, instytucji, które są uprawnione do wielu różnych rzeczy.
I w tych instytucjach są wymienione Siły Zbrojne Rzeczpospolitej Polskiej, Policja, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Agencja Wywiadu, Służba Kontrwywiadu Wojskowego, Służba Wywiadu Wojskowego, Centralne Biuro Antykorupcyjne, Biuro Ochrony Rządu, teraz to już Służba Ochrony Państwa, Straż Graniczna, Służba Celno-Skarbowa, Jednostki Ochrony Przeciwpożarowej, Inspekcja Transportu Drogowego i Służba Więzienna. To są pojazdy, które są w jakiś sposób przystosowane do pełnienia szczególnej funkcji i do użycia ich właśnie przez te formacje. Dalej, pojazd członowy. Pojazd członowy to zespół pojazdów składający się z pojazdu silnikowego złączonego z naczepą lub też przyczepą. Ciągnik samochodowy. Pojazd samochodowy przeznaczony konstrukcyjnie wyłącznie do ciągnięcia przyczepy. Określenie to obejmuje ciągnik siodłowy i ciągnik balastowy, czyli pojazd, który został stworzony i zaprojektowany po to, żeby ciągnąć przyczepę lub też naczepę. Dzieli się na ciągniki siodłowe, ciągniki balastowe, to zależy od konstrukcji takiego ciągnika, to już mniej ważna informacja. Samochód ciężarowy to pojazd samochodowy przeznaczony konstrukcyjnie do przewozu ładunków. Określenie to obejmuje również samochód ciężarowo-osobowy przeznaczony konstrukcyjnie do przewozu ładunków i osób w liczbie od czterech do dziewięciu łącznie z kierowcą. Samochód ciężarowy, czyli to tak dość popularne określenie. Lecimy dalej. Autobus. Autobus to pojazd samochodowy przeznaczony konstrukcyjnie do przewozu więcej niż dziewięć osób łącznie z kierowcą. Czyli jeżeli w pojeździe jest miejsce dla dziewięciu ludzi, dla więcej niż dziewięciu ludzi, to jest to autobus. Autobus szkolny to autobus przeznaczony do przewozu dzieci do szkoły, barwy pomarańczowej, oznaczony z przodu i z tyłu prostokątnymi tablicami barwy białej z napisem barwy czarnej, autobus szkolny. Autobus szkolny ma trochę więcej praw, jest bardziej uprzywilejowany na drodze niż zwykły autobus. O tym jeszcze będzie mowa w kolejnych lekcjach. Natomiast co ważne, co musicie wiedzieć, autobus szkolny musi się wyróżniać od zwykłego autobusu tymi właśnie cechami, czyli barwą, oznaczeniami i napisem autobus szkolny. Dalej, pojazd specjalny. I teraz uwaga, tam kilka slajdów wcześniej było pojazd używany do celów specjalnych. To chodziło tam o te służby, wszystkie wojsko i tak dalej. Teraz jest pojazd specjalny. To są dwie inne rzeczy. Pojazd specjalny to pojazd samochodowy lub przyczepa Przeznaczone do wykonywania specjalnej funkcji, która powoduje konieczność dostosowania nadwozia lub posiadania specjalnego wyposażenia. W pojeździe tym mogą być przewożone osoby i rzeczy związane z wykonywaniem tej funkcji. No i tu na slajdzie mamy najprostszy przykład, jeden z prostych przykładów takiego pojazdu specjalnego, czyli pług śnieżny razem z piaskarką solarką. No ale to już taki pojazd sezonowy. Najczęściej spotykane na drogach pojazdy specjalne to są śmieciarki. Śmieciarkę na pewno każdy widział, powszechnie, codziennie, wszędzie można takie śmieciarki zobaczyć. Są to pojazdy specjalne, bo są przy-, przeznaczone do wykonywania specjalnej funkcji i w tym celu są dostosowane, mają dostosowane nadwozia. Pojazd uprzywilejowany, to ważne. Pojazd uprzywilejowany to pojazd wysyłający sygnały świetlne w postaci niebieskich świateł błyskowych i jednocześnie sygnały dźwiękowe o zmiennym tonie, jadący z włączonymi światłami mijania lub drogowymi. Określenie to obejmuje również pojazdy jadące w kolumnie, na której początku i na końcu znajdują się pojazdy uprzywilejowane wysyłające dodatkowo sygnały świetlne w postaci czerwonego światła błyskowego. Czyli, żeby pojazd był uprzywilejowany, musi spełniać trzy warunki. Musi wysyłać sygnały świetlne w postaci niebieskich świateł błyskowych. Drugi warunek to sygnały dźwiękowe o zmiennym tonie. Trzeci warunek to włączone światła mijania lub światła drogowe, czyli radiowóz czy też karetka, dopóki nie włączy tych tak zwanych kogutów, czyli niebieskich świateł i sygnałów dźwiękowych. Dodatkowo, jeżeli nie ma włączonych świateł mijania lub drogowych, nie jest pojazdem uprzywilejowanym. O tym trzeba pamiętać. Samochód osobowy. No właśnie, przechodzimy do sedna. Samochód osobowy to pojazd samochodowy przeznaczony konstrukcyjnie do przewozu nie więcej niż dziewięciu osób łącznie z kierowcą oraz ich bagażu. Czyli samochód, od, samochód osobowy od autobusu różni się tym, że samochodem osobowym może łącznie podróżować maksymalnie dziewięć ludzi, dziewięć osób, no a wszystko, co może przewozić więcej niż dziewięć ludzi, jest autobusem, czyli ta ilość osób dziewięć stanowi różnicę. Więcej to autobus, mniej to lub dziewięć, mniej lub dziewięć to y, samochód osobowy. Taksówka. Pojazd samochodowy odpowiednio wyposażony i oznaczony, przeznaczony do przewozu osób w liczbie nie większej niż dziewięć, łącznie z kierowcą oraz ich bagażu podręcznego za ustaloną na podstawie taksometru opłatą. Pojazd zabytkowy. Pojazdy zabytkowe rozróżnia się po tym, że mają żółte tablice rejestracyjne, takie specyficzne.
Pojazd zabytkowy to pojazd, który na podstawie odrębnych przepisów został wpisany do rejestru zabytków lub znajduje się w wojewódzkiej ewidencji zabytków, a także pojazd wpisany do inwentarza muzealiów zgodnie z odrębnymi przepisami. Te odrębne przepisy znajdują się przede wszystkim w rozporządzeniu dopuszczalności technicznej, tak zwanym. Jeżeli macie ochotę, proszę, zapraszam, możecie sobie sprawdzić, natomiast to nie jest wiedza istotna, by zdać egzamin teoretyczny. No i do, dochodzimy do ciągnika rolniczego, czyli ta kolejna osobna kategoria pojazdów. Ciągnik rolniczy to pojazd silnikowy, którego konstrukcja umożliwia rozwijanie prędkości nie mniejszej niż sześć kilometrów na godzinę, nie większej niż czterdzieści kilometrów na godzinę, skonstruowany do używania łącznie ze sprzętem do prac rolnych, leśnych lub ogrodniczych. Ciągnik taki może być również przystosowany do ciągnięcia przyczep oraz do prac ziemnych. Czyli pojazd silnikowy, który może, musi jechać więcej niż sześć na godzinę, nie może wię-, jechać więcej niż czterdzieści na godzinę, no i jest przystosowany do pracy na roli. Czterokołowiec to ciekawa kategoria. Czterokołowiec to pojazd samochodowy przeznaczony do przewozu osób lub ładunków z wyłączeniem samochodu osobowego, ciężarowego i motocykla, którego masa własna nie przekracza a. W przypadku przewozu rzeczy pięćset pięćdziesiąt kilogramów, b. W przypadku przewozu osób czterysta kilogramów. Yy, czyli jest to pojazd samochodowy, może być przystosowany albo do przewożenia ludzi, albo do przewożenia rzeczy. E, I w przypadku, tutaj masa własna, to pojęcie, o tych pojęciach związanych z masą jeszcze też będzie w którejś z kolejnych lekcji, to jest dość ważne. E, Masa własna to jest masa, którą waży dany pojazd bez pasażerów, bez ładunku i tylko z niezbędnymi płynami eksploatacyjnymi. No i ta masa własna w przypadku czterokołowca, który jest przystosowany do przewozu rzeczy, nie może być wyższa niż pięćset pięćdziesiąt kilogramów, a w przypadku czterokołowca przystosowanego do przewozu osób nie może być wyższa niż czterysta kilogramów. No ale mamy jeszcze tutaj dodatkową podkategorię, można powiedzieć, czyli czterokołowiec lekki. I tutaj już nie ma podziału na ludzi i rzeczy, tylko czterokołowiec lekki to taki, którego masa własna nie przekracza trzysta pięćdziesiąt kilogramów i konstrukcja ogranicza prędkość jazdy do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Czyli czterokołowiec lekki może jechać najszybciej czterdzieści pięć na godzinę i nie może być cięższy niż trzysta pięćdziesiąt kilogramów.
Motocykl. Motocykl to pojazd samochodowy dwukołowy. E, musi mieć maksymalną prędkość wyższą niż czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i pojemność silnika większą niż pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. E, bez bocznego wózka, a z bocznym wózkiem trójkołowy o symetrycznym rozmieszczeniu kół. Czyli albo dwa koła, albo trzy koła, ale symetryczne rozmieszczenie, e, jeśli z wózkiem, e, i mm, musi móc jechać szybciej niż czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i musi mieć silnik o pojemności większej niż pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. O co chodzi z pojemnością silnika? Króciutko wyjaśnię. Przeciętne samochody często się podaje silniki pojemności tam litr, albo jeden przecinek dwa litra, albo jeden przecinek osiem litra, dwa litry i to jest pojemność silnika. W tym wypadku pojemność musi być wyższa niż pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. jeden litr to jest tysiąc centymetrów sześciennych, czyli tutaj mamy zero przecinek zero pięć litra pojemności silnik musi być większy, żeby pojazd był zakwalifikowany jako motocykl. Natomiast motorower to pojazd dwu- lub trójkołowy zaopatrzony w silnik spalinowy o pojemności skokowej nie przekraczającej pięćdziesięciu centymetrów sześciennych lub w silnik elektryczny o mocy nie większej niż cztery kilowatogodziny, którego konstrukcja ogranicza prędkość jazdy do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Czyli motorower to taki mały motocykl. Mały dlatego, że przede wszystkim nie może jechać szybciej niż czterdzieści pięć na godzinę. No i jeżeli ma silnik spalinowy, to ten silnik nie może być większy z kolei niż pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, a jeżeli elektryczny silnik, to nie może być mocniejszy niż cztery kilowatogodziny. Czyli taki mały i słaby motocykl to motorower. Dalej mamy rower. Rower, bardzo powszechny pojazd, chyba wszyscy wiemy, jak wygląda rower, natomiast co ciekawe możemy się dowiedzieć o rowerze, to że jest to pojazd o szerokości nie przekracza-, nie przekraczającej zero przecinek dziewięć metra. Czyli rower nie może być szerszy niż dziewięćdziesiąt centymetrów. Poruszany siłą mięśni osoby jadącej tym pojazdem. Rower jednak może być wyposażony w uruchamiany naciskiem na pedały pomocniczy napęd elektryczny zasilany prądem o napięciu nie wyższym niż czterdzieści osiem woltów, o znamionowej mocy ciągłej nie większej niż dwieście pięćdziesiąt watów, którego moc wyjściowa zmniejsza się stopniowo i spada do zera po przekroczeniu prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Czyli tutaj też jest zawarta definicja rowera, roweru elektrycznego. Rower może mieć silniczek elektryczny, tylko że ten silnik, tutaj są warunki wymienione, musi być uruchamiany naciskiem na pedały, nie może mieć więcej niż czterdzieści osiem woltów napięcia, nie może mieć mocy więcej niż dwieście pięćdziesiąt watów I musi być tak, że jeżeli osiągnie ten rower prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, to ten napęd elektryczny się wyłącza. Wózek rowerowy to pojazd o szerokości powyżej zero przecinek dziewięć metra. Czyli wózek rowerowy od roweru różni się szerokością. Jeżeli coś ma, rower ma, jest węższy niż dziewięćdziesiąt centymetrów, to jest rowerem, a jeżeli jest szerszy niż dziewięćdziesiąt centymetrów, to jest wózkiem rowerowym. No i taki wózek rowerowy jest przeznaczony do przewozu osób lub rzeczy, poruszany siłą mięśni osoby jadącej tym pojazdem. Wózek rowerowy może być wyposażony w uruchamiany naciskiem na pedały pomocniczy napęd elektryczny zasilany prądem o napięciu nie wyższym niż czterdzieści osiem woltów, o znamionowej mocy ciągłej nie większej niż dwieście pięćdziesiąt watów, którego moc wyjściowa zmniejsza się stopniowo i spada do zera po przekroczeniu prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Czyli jeżeli chodzi o elektryczne wspomaganie, silni-, o silnik elektryczny w takim wózku rowerowym, warunki są dokładnie takie samo jak w przypadku rowera. Dalej wózek inwalidzki. Pojazd konstrukcyjnie przeznaczony do poruszania się osoby niepełnosprawnej, napędzany siłą mięśni lub za pomocą silnika, którego konstrukcja ogranicza prędkość jazdy do prędkości pieszego. Wózek inwalidzki chyba każdy wie, jak wygląda. O tym jeszcze też będzie mowa przy klasyfikacji uczestników ruchu drogowego, bo ważne jest to, że osoba jadąca na wózku inwalidzkim jest zgodnie z przepisami traktowana jako pieszy. Dalej, zespół pojazdów. Zespół pojazdów to pojazdy złączone ze sobą w celu poruszania się po drodze jako całość. Nie dotyczy to pojazdów złączonych w celu ich holowania. Wcześniej była mowa o pojeździe członowym, czyli takim, gdzie jest jeden pojazd do ciągnięcia i drugi pojazd y, ciągnięty. Natomiast zespół pojazdów to są pojazdy różnych kategorii, mogą być złączone na stałe, trwale, to znaczy można je rozłączać, ale w trakcie jazdy są złączone trwale ze sobą, żeby jechały, poruszały się jako jeden spójny pojazd, czyli zespół pojazdów to jest. Kolejka turystyczna. Kolejka turystyczna to zespół pojazdów składający się z ciągnika rolniczego, którego konstrukcja ogranicza prędkość jazdy do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, albo pojazdu wolnobieżnego oraz przyczepy lub przyczep, może być ich więcej niż jedna, dostosowanej do przewozu osób, wykorzystywanych w ramach prowadzonej działalności w zakresie świadczenia usług turystycznych. Czyli mamy wagoniki, które, w których są krzesełka przystosowane do przewozu osób. No i te wagoniki są przyczepione albo do ciągnika rolniczego, który ma ograniczoną prędkość do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, albo do pojazdu wolnobieżnego. No i może być używany tylko przez, w ramach działalności turystycznej.
Przyczepa. Przyczepa to pojazd bez silnika, przystosowany do łączenia go z innym pojazdem. I podkategoria przyczepa lekka, przyczepa, której dopuszczalna masa całkowita nie przekracza siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Ujawniło nam się, ujawniła nam się kolejna ciekawa, ciekawy rodzaj masy, czyli dopuszczalna masa całkowita. O tym też będzie jeszcze kiedyś w przyszłości, bo to jest dla niektórych dość skomplikowane, a trzeba to rozumieć. Dopuszczalna masa całkowita to jest masa, którą może maksymalnie zgodnie z informacjami zawartymi w dowodzie rejestracyjnym takiego pojazdu, które z kolei wynikają z zaleceń producenta również, masa, którą cały taki pojazd może ważyć maksymalnie załadowany, czyli przyczepa lekka łącznie z ładunkiem nie może ważyć więcej niż siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Naczepa z kolei to przyczepa, której część spoczywa na pojeździe silnikowym i obciąża ten pojazd. Różnica między przyczepą a naczepą polega na tym, że przyczepa może sobie samodzielnie stać na swoich własnych kołach. Natomiast naczepa, część jej masy musi się oprzeć na pojeździe, na ciągniku, który taką naczepę ciągnie. Czyli naczepa nie jest w stanie stać samodzielnie, bo chyba że ma takie specjalne wsporniki, oczywiście istnieją takie, ale jeżeli chodzi o uczestnictwo w ruchu, masa przyczepy, cała masa przyczepy spoczywa na tej przyczepie, na jej osiach i kołach, natomiast część masy naczepy spoczywa na drugim pojeździe, który ją ciągnie. Trolejbus, autobus przystosowany, przystosowany do zasilania energią elektryczną z sieci trakcyjnej, czyli elektryczny autobus. Tramwaj, pojazd przeznaczony do przewozu osób lub rzeczy, zasilany energią elektryczną, poruszający się po szynach na drogach publicznych. Ważna uwaga, przypominam, to było na początku, tramwaj nie jest pojazdem silnikowym. Mimo że ma silnik elektryczny i jeździ, to pojazdy szynowe nie są traktowane jako pojazdy silnikowe. I pojazd nienormatywny to pojazd lub zespół pojazdów, którego naciski osi wraz z ładunkiem lub bez ładunku są większe od dopuszczalnych, przewidzianych dla danej drogi, lub którego wymiary lub rzeczywista masa całkowita wraz z ładunkiem lub bez niego są większe od dopuszczalnych. Czyli na podstawie odrębnych przepisów, za odpowie- po uzyskaniu odpowiednich zgód można jeździć po drogach pojazdami, które są za duże lub za ciężkie. I taki pojazd, który jest za duży lub za ciężki, to jest pojazd nienormatywny.
No i na tym skończymy pierwszą lekcję. Omówiliśmy wszystkie rodzaje pojazdów, jakie istnieją i występują na drogach. No i w, przy, w niektórych przypadkach w skrócie przybliżyłem takie ciekawostki. Natomiast większość z tej wiedzy będzie rozwinięta w kolejnych lekcjach. Dzięki, cześć!